Niby śpisz całą noc, a jednak codziennie budzisz się zmęczony. Twoi bliscy narzekają na głośne chrapanie, a lekarz namawia cię do spania w specjalnej masce. Co ma do tego wszystkiego otyłość i jaki związek ma twój sen z redukcją masy ciała? Postaram się wyjaśnić to w dzisiejszym filmie. Zapraszam. Cześć, z tej strony Małgorzata Bekier, a Wy oglądacie kanał W związku z cukrzycą. Jestem farmaceutką i zawodowo zajmuję się edukacją o cukrzycy, otyłości i ich profilaktyce, czyli szeroko pojętym, trochę zdrowszym stylu życia. Prowadzę również indywidualne konsultacje, więc jeśli ten film i to, co macie dostępne na kanale, to jest dla Was za mało, to zapraszam, link ze szczegółami jest w opisie filmu. Film o bezdechu sennym chodził mi po głowie już od dawna, a w zasadzie od momentu, gdy trudno było mi zasnąć przez niesamowicie głośne chrapanie mojego sąsiada zza ściany. Pomyślałam, że za mało się o tym mówi i że to nie tylko kwestia chrapania. No i ostatnio temat do mnie wrócił, bo znajomy pochwalił się, że trafił do lekarza, który zlecił mu odpowiednie badania i polecił spanie w masce CPAP. To niesamowicie poprawiło jego komfort snu, a tym samym funkcjonowanie w ciągu dnia, no bo chłopak się w końcu wysypia. Ale w związku z tym, że jest to kanał o cukrzycy i jej profilaktyce, to dziś postanowiłam skupić się na tym, by wyjaśnić Wam, dlaczego nadmierna masa ciała zwiększa ryzyko obturacyjnego bezdechu sennego i jaki ma to wpływ na skuteczność redukcji masy ciała. Co to jest bezdech senny? Obturacyjny bezdech senny to choroba, w której podczas snu dochodzi do zatrzymania oddychania lub jego spłycenia. Dochodzi do wielokrotnych bezdechów, a przez to do niedotlenienia. Prowadzi to nie tylko do zmęczenia czy problemów z koncentracją, ale też do nadciśnienia czy niedotlenienia wielu tkanek i organów. W badaniach takiej osoby można zobaczyć obniżoną saturację, czyli wysycenie krwi tlenem. Ten parametr możecie kojarzyć z czasów COVID-19, bo wtedy każdy z nas dowiedział się, czym jest pulsoksymetr i właśnie czym jest pomiar saturacji. Aby przerwę w oddychaniu w czasie snu uznać za epizod bezdechu, musi on trwać dłużej niż 10 sekund. Warto tu wspomnieć, że bezdechy mogą zdarzać się u zdrowych osób, ale nie w ilości większej niż 5 bezdechów. Aby określić, ile bezdechów macie w ciągu nocy oraz jak długo one trwają i ile razy Was wybudzają, trzeba iść na specjalne badanie snu, które nazywa się polisomnografia. Badaniem, diagnostyką i leczeniem obturacyjnego bezdechu sennego często zajmują się lekarze laryngolodzy, pulmonolodzy, kardiolodzy, ale też stomatolodzy, szczególnie gdy problem dotyczy budowy górnych dróg oddechowych i jamy ustnej. Jakie są przyczyny bezdechu sennego? Przyczyny bezdechu sennego nie muszą wynikać z otyłości, mogą być typowo anatomiczne i związane z budową naszych górnych dróg oddechowych. Natomiast wielu pacjentów z nadwagą lub otyłością również doświadcza tego typu problemów typowo jako powikłanie nadmiernej masy ciała. Dlaczego tak się dzieje i jaki to ma związek? Otyłość a obturacyjny bezdech senny. Nadmiar tkanki tłuszczowej w organizmie, zwłaszcza w okolicy brzucha, klatki piersiowej i szyi, ma duży wpływ na oddychanie. Ta nadmierna tkanka tłuszczowa w tych miejscach utrudnia prawidłową pracę płuc i klatki piersiowej, a przez to zwiększa ryzyko wystąpienia obturacyjnego bezdechu sennego. Bezdech senny bardzo często dotyczy właśnie osób z nadwagą lub otyłością. Szacuje się, że aż 70-80% pacjentów z tym schorzeniem ma również właśnie nadmierną masę ciała. Szczególnie niekorzystna jest tak zwana otyłość brzuszna oraz nagromadzenie tkanki tłuszczowej w przedniej części szyi. Bezdech senny można traktować jako mechaniczne powikłanie otyłości. Gdy osoba z otyłością leży na plecach podczas snu, ciężar tkanek uciska gardło. I pod wpływem grawitacji gardło może się zwężać lub nawet zamykać, mimo że mięśnie odpowiedzialne za oddychanie nadal pracują. Prowadzi to do spłycenia oddechu lub krótkich przerw w oddychaniu w czasie snu. Podstawową i najważniejszą metodą leczenia jest w takiej sytuacji redukcja masy ciała. I nawet niewielki spadek wagi może przynieść dużą poprawę, zmniejsza się liczba epizodów bezdechu podczas snu i poprawia się dotlenienie organizmu. Badania pokazują, że utrata około 10% wyjściowej masy ciała może zmniejszyć liczbę bezdechów nawet o około 25%, choć oczywiście ten efekt jest różny u różnych osób. Obturacyjny bezdech senny to nie tylko skutek, czyli powikłanie choroby otyłościowej. Jest to również jedna z przyczyn tego, że tak trudno jest zredukować nadmierną masę ciała. No bo zobaczcie, powstaje takie błędne koło, z którego bardzo trudno wyjść, przez to, że obturacyjny bezdech senny to zaburzenia snu i zmęczenie. Zaburzenia snu w otyłości. Jak już wspomniałam, bezdech senny przyczynia się do obniżenia wysycenia krwi tlenem podczas snu. A to pogarsza jakość snu, a do tego jest jeszcze czynnikiem ryzyka sercowo-naczyniowego. Gdy jesteś niewyspany, często funkcjonujesz jak w takim trybie awaryjnym. Nocne niedotlenienia są stresem dla organizmu, co powoduje stałe wyrzuty hormonów stresu, np. kortyzolu. Twoje mięśnie i mózg przez zaburzony sen nie regenerują się tak jak u innych osób. To wszystko prowadzi do tego, że organizm szuka jak najłatwiejszych źródeł energii po najmniejszej linii oporu, czyli smakowite jedzenie o dużej zawartości tłuszczu i cukru i brak siły na aktywność fizyczną.
Jak w takich warunkach masz sprostać nowym nawykom, których wypracowanie wymaga bardzo często sporego zaangażowania? I teraz tak, redukcja nadmiernej masy ciała to podstawa leczenia w tej sytuacji, no ale aby to osiągnąć, często potrzeba działań również takich tu i teraz, aby poprawić Twój komfort snu. Warto pamiętać o rezygnacji z używek, jak tytoń czy alkohol, lub sprawdzeniu innych pozycji podczas snu. Czasami pomocne jest na przykład spanie na boku. Ale poza tym, po odpowiedniej diagnostyce lekarz może zaproponować Ci wspomnianą już maskę CPAP. Takim złotym standardem i najskuteczniejszą metodą leczenia jest właśnie wspomaganie oddychania stałym, dodatnim ciśnieniem w drogach oddechowych za pomocą aparatu CPAP. Taki aparat to maska zakładana na nos, połączona z urządzeniem wytwarzającym niewielkie dodatnie ciśnienie w drogach oddechowych. To zabezpiecza drożność dróg oddechowych w czasie snu. I tutaj, gdy w trakcie leczenia za pomocą aparatu CPAP uda się też istotnie zredukować nadmierną masę ciała, to warto pamiętać o takiej wizycie kontrolnej w związku właśnie z wcześniej występującym bezdechem. Bo spadek wagi już nawet o około 10% w stosunku do wyjściowej masy ciała może wiązać się z korektą ciśnienia w aparacie CPAP lub do wykonania takiego kontrolnego, ponownego badania, które oceni obecny stan zdrowia pod kątem właśnie jakości waszego snu i bezdechu. Jeśli bezdech senny dotyczy Was lub Waszych bliskich, to dajcie znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa Waszych historii i tego, jak radzicie sobie z tą chorobą. A ode mnie na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że udało mi się w prosty sposób pokazać Wam związek między bezdechem sennym a otyłością i zachęcam oczywiście do sięgnięcia po profesjonalną pomoc, bo jakość Waszego snu w leczeniu powikłanej nadwagi czy otyłości ma naprawdę istotne znaczenie. A dzisiaj dziękuję Wam za uwagę, no i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!